5 sierpnia 1944, sobota. Po godzinie pierwszej w nocy odbywają się pierwsze zrzuty lotnicze zapowiedziane poprzedniego dnia drogą radiową. Trzy brytyjskie samoloty zrzucają ładunki w rejonie cmentarzy, Szpitala Wolskiego i Fortu Bema. Około godziny 7 rano rusza potężne natarcie oddziałów generała Reinhardta i brygady Dirlewangera, mające na celu przebicie się do Ogrodu Saskiego i zabezpieczenie drogi przelotowej z zachodu na wschód, z Woli do mostu Kierbiedzia. Czarna sobota na Woli. Rozpoczyna się rzeź ludności. Jej ofiarą pada w kolejnych dniach około 40 tysięcy mieszkańców dzielnicy. Tylko nielicznym udaje się zbiec ku Śródmieściu i ulicy Okopowej. Niemcy podpalają zdobyte rejony Woli. Około godziny 17 batalion Zośka zdobywa Konzentrationslager Warschau, obóz przy ulicy Gęsiej, nazywany potocznie Gęsiówka, uwalniając więzionych tam 324 mężczyzn i 24 kobiety z różnych krajów Europy, przede wszystkim pochodzenia ludności żydowskiej. Była to ludność żydowska. Na Ochocie dwie odizolowane od siebie reduty powstańcze. Monopol tytoniowy przy ulicy Kaliskiej, tak zwana Reduta Kaliska, pod dowództwem podporucznika Andrzeja Chyszczewskiego Gustawa i Wawelska 60, tak zwana Reduta Wawelska, pod dowództwem podporucznika Jerzego Gołębiowskiego Stacha. Bronią dostępu do drugiej ważnej arterii przelotowej, Aleje Jerozolimskie, Most Poniatowskiego. Nie więcej niż 300 powstańców broni swoich pozycji przed przeważającymi siłami brygady Rona. Pułkownik Antoni Chruściel-Monter dokonuje reorganizacji oddziałów powstańczych. Powstają trzy ośrodki walki: Śródmieście, Południe i Północ. Okręgowy delegat rządu RP na miasto stołeczne Warszawę, Marceli Porowski-Sowa, przejmuje pełnię władzy cywilnej w mieście jako komisaryczny prezydent Warszawy. Około godziny 19 przybywa do Warszawy generał broni SS i policji Erich von dem Bach-Żelewski, mianowany przez Himmlera głównodowodzącym niemieckich sił zwalczających powstanie.